pięciu kilometrach na godzinę musi być odcinany napęd, jest głupi, jest stworzony przez kogoś, kto nigdy nie jeździł rowerem w ruchu miejskim. Ja na co dzień poruszam się rowerem w gęstym ruchu miejskim, dojeżdżam po prostu do fabryki w godzinach szczytu, w dużym ruchu samochodowym, w większości jeżdżąc po ulicy bądź też po drogach rowerowych, które są wytyczone w, jako część ulicy, po prostu wymalowane linie, i samochody chcą człowieka zabić. Kiedy jedzie dwadzieścia pięć na godzinę i mniej, to po prostu obsiadają cię z każdej strony, wyprzedzają na trzeciego, wymuszają, spychają. Robi się niebezpiecznie, kiedy można pojechać choćby trzydzieści, bo według moich wszelkich obliczeń taka średnia prędkość w mieście to jest jakieś trzydzieści pięć kilometrów na godzinę. Jeżeli zbliżamy się do tej prędkości i możemy z taką prędkością się poruszać, to jedziemy płynnie z ruchem, ruchem samochodowym i po prostu jesteśmy bezpieczniejsi. No po prostu nas te samochody aż tak